Cześć, z tej strony Krzysiek, witam Cię w kolejnym odcinku naszego wideoporadnika Ubierz się na rower. Dzisiaj może nie ubieramy się na rower, ale chociaż też właściwie ubieramy się na rower, ale nie w ubranie, ale w słuchawki. Wracamy sobie w krótkim, mam nadzieję, materiale do recenzji słuchawek dokostnych Aftershokz. Nasz poprzedni film wzbudził wyjątkowo duże zainteresowanie, a to zainteresowanie przełożyło się na Wasze pytania w, poniżej tego filmu, za które serdecznie dziękujemy. I teraz najczęściej pojawiające się z nich postaramy się odpowiedzieć, ponieważ faktycznie kilka kwestii, zwłaszcza tych takich wiążących ten produkt z użytkowaniem na rowerze, nie zostało poruszonych. Tu jeszcze zrobimy sobie szybki unboxing, ponieważ dostaliśmy w ostatnio nową parę tych słuchawek, akurat w kolorze troszeczkę innym, natomiast unboxing akurat będzie dosyć szybko zrobiony, albo i nie szybko, bo jest to, o właśnie, jest to takie dosyć skomplikowane, albo nie. O, tutaj wystarczyło przeczytać. Otwieramy sobie, o, pudełeczko jest takie bardzo efektowne. Tu mamy słuchawki, teraz będziemy mieli słuchawki w kolorze, jak się ten kolor nazywa? Niebieskim. Zaraz powiem dokładnie, jak się nazywa, natomiast słuchawki e, są dostarczane jeszcze, to pudełeczko już sobie zostawimy. Jest instrukcja jedna, druga, trzecia. Bardzo fajne właściwie, aczkolwiek wykorzystanie jego późniejsze na jakieś inne rzeczy może być utrudnione. Chyba żebyśmy się pozbyli tego.
Blue Eclipse tu jest nazwa.
Blue Eclipse kolor testujemy. Natomiast tu jeszcze w tym opakowanku drugim jest ten pokrowiec, który wcześniej pokazywaliśmy. Taki gumowy z zapinką na magnes oraz oczywiście jest kabel do ładowania. Ten już taki charakterystyczny kabel, o którym mówiliśmy we wcześniejszym nagraniu, że to mogłoby zostać zmienione w tych słuchaw- słuchawkach, ale ich rozmiar powoduje to, że nie, nie można zastosować normalnej wtyczki U S B C i tutaj jest w tym opakowanku jest kabel jeden i jest kabel drugi. Aha, czyli jednym z uzupełnieniem te, z uzupełnień w tym teście jest to, że tych kabli otrzymujemy dwa, dlatego na szczęście jak jeden się zagubi, to pozostaje nam drugi. E, instrukcja oczywiście to już do poczytania w ostateczności, tak jak wszyscy raczej instrukcji nie czytamy. Bardziej wolimy oglądać YouTube'owe recenzje. I tu jest jeszcze rzecz, o której wspominałem tylko ostatnio, a teraz mogę ją pokazać. Zatyczki do uszu powodujące to, że odcinamy się od otoczenia i dźwięk emitowany przez te słuchawki będzie lepiej słyszalny, natomiast też raczej tego nikt na rowerze nie będzie używał, bo sensem tych słuchawek właśnie jest zastosowanie ich w, podczas jazdy rowerem. Wypowiadaliśmy się już szeroko na temat jakości dźwięku.
Tego, że jest on na poziomie bardzo akceptowalnym. Niekoniecznie nadaje się do jakichś audiofilskich doznań muzycznych, ale jak najbardziej tą muzykę słychać. Model najdroższy, ten właśnie, który mamy teraz w, w tym filmie, charakteryzuje się najlepszą jakością dźwięków i największą głębią basu, jeżeli w ogóle można mówić o głębi basu w tego typu rozwiązaniach. Natomiast e, da się tego używać jak najbardziej, a nawet się świetnie używa do słuchania podcastów, których teraz e, bardzo dużo słuchamy i co jest bardzo właściwie fajne, bo edukacji nigdy za wiele. Natomiast minusem jest na przykład to, że podczas intensywnego, długiego, szybkiego zjazdu szum jednak powietrza wpadający do uszu e, zagłusza nam trochę to, co leci z tych słuchawek, plus ewentualnie jak wjeżdżamy sobie do zatłoczonego, ruchliwego miasta, to też ta głośność maksymalna nie zawsze wystarczy, żebyśmy coś słyszeli, ale w naturalnym środowisku spokojnym jak najbardziej to bardzo fajnie funkcjonuje.
Jak je zastopować?
Tu jeszcze nie powiedzieliśmy ostatnio, bo mówiliśmy, że te słuchawki świetnie nadają się na przykład jako mikrofon też do nagrywania relacji instagramowych. Jak nagrywacie sobie relacje, w których mówicie, to tutaj zainstalowane mikrofony służące do rozmowy przez telefon, bo można odebrać w, te, w tych słuchawkach dzwoniącą osobę do nas po sparowaniu z telefonem. Natomiast też te wbudowane mikrofony służą, do, służą jako mikrofon do, dla telefonu do nagrywania filmów, czyli jeżeli omówicie coś podczas filmu, to normalnie dzięki temu, że macie te słuchawki na uszach, będzie to lepsze. Tu jeszcze nie powiedzieliśmy ostatnio o tym, że ten przycisk główny tutaj funkcyjny służy, jeżeli sobie odtwarzacie z telefonu muzykę albo podcast, to po wciśnięciu raz e, zostaje to zastopowane, jeżeli jest to odtwarzane z pamięci, a czy tak się dzieje, jak to jest odtwarzane online też?
Mm, tak.
Online też. No i możecie dzięki temu porozmawiać z kimś, odpowiedzieć na jakieś zadane pytanie, czy po prostu skupić swoją uwagę bardziej na tym, co się dzieje wokół i przed wami, a potem jak wyjedziecie znowu w bezpieczniejsze tereny, to sobie po prostu odpauzować to nagranie i czy ten stream i, i wtedy będzie po prostu lepiej. Natomiast głównym, główną waszą wątpliwością było to, jak te słuchawki, bo to, że na przykład można w nich biegać, chodzić, to nie ulega wątpliwości i tego pałąka w zupełności nie czuć. Zgadzam się z jedną opinią e, na temat tego, że te słuchawki w naszym klimacie polskim przydają się, nie przydają się przez cały rok, zwłaszcza osobom, które marzną mocno w uszy i w głowę, ponieważ faktycznie jak założymy sobie jakiegoś buffa, opaskę, czapkę i tak dalej, to właściwie nie ma no za co tych słuchawek zamocować i użytkowanie ich pewnie między październikiem a marcem może być utrudnione. Chociaż jak obserwuję Was na różnych social mediach, to sporo jest ludzi o dużej tolerancji na zimno i często zakrywacie sobie głowę, ale nie zakrywacie uszu albo zakrywacie je dopiero przy ujemnych temperaturach, dlatego też te słuchawki wtedy się sprawdzą u Was dłużej, ale nie da się ukryć, że jest to produkt raczej wiosenno-letni niż zimowy i tutaj nie będziemy e, jakoś podważać tego, e, tego zdania, natomiast ważne było dla Was to, jak te słuchawki leżą z kaskiem i z okularami przy, przede wszystkim, dlatego ja teraz to postaram się zaprezentować. Kask, ja mam oczywiście Proton M K, e, czarny matowy i tutaj właśnie, o, tutaj muszę się najpierw z tych słuchawek wydostać, żeby sobie, o, i tutaj słuchawki jak sobie opuszczacie też i nie potrzebujecie ich, to można je sobie opuścić na szyję. No i teraz po zainstalowaniu kasku wszystko jest ok. Zakładam sobie słuchawki. Ja mam taką typową głowę pięćdziesiąt, nie wiem, osiem, coś takiego, M K. E, tu oczywiście z samym kaskiem nie koliduje to połączenie. E, nie ma właściwie możliwości, żeby to jakoś przeszkadzało. Nie koliduje też z czapką. Właściwie, nie wiem, nie ma żad-, nie ma żadnego miejsca, gdzie by to się mogło spotykać. Natomiast pytanie podstawowe było, jak się to zachowa z okularami. Ja sobie wziąłem dzisiaj dwa modele różniące się trochę zausznikami, bo tutaj sporo tak jakby zależy. Zacznę od Rudego Projecta Spin Shielda, czyli takiego modelu z kategorii lifestyle'owo-sportowej, którego używamy na co dzień, ale używamy też na rowerze, z zaznaczeniem, że w największych upałach mi jest osobiście w tym modelu za gorąco z powodu braku wentylacji i zapacam go po prostu bardzo szybko od wewnątrz, dlatego ja go używam w bardziej takim umiarkowanym klimacie i teraz on ma zauszniki takie dosyć mocno wygięte, klasyczne i co ważne nieregulowane, nic się nie, nie da z tym zrobić. No i teraz założyłem je sobie i powiem szczerze, mam, mam te słuchawki?
Tak, no.
Jak one się, którędy one idą? Proszę, proszę tutaj się ten, bo nie czuję zupełnie tak jakby tego spotkania, tak, że nie czuję jakiejś kolizji okularów ze słuchawkami.
Tutaj.
Oczywiście w dużym, dużej mierze może być to uzależnione od waszego kształtu głowy, kształtu uszu, wielkości głowy. Natomiast nie ma nic takiego tutaj. No, one się nie opierają jedne na drugich. Czy się opierają?
Nie, tutaj się opiera o... No. Nie.
Nie, nie ma, nie ma tak jakby żadnej kolizji. Z powodzeniem mógłbym sobie te słuchawki użytkować. A teraz pokażemy sobie na bardziej sportowych okularach, których używam właśnie w większe upały. To są Spin Shieldy, e, przepraszam, nie Spin Shieldy, Cutline'y ze zdjętymi tymi zderzakami. E, natomiast wentylowane mocno, tak jak widać, i one już są zupełnie elastyczne. I pamiętajcie, że dają też możliwość personalizacji zauszników, ponieważ tu jest drut i można je sobie wyginać w dowolną praktycznie stronę, dostosowując je zupełnie do wielkości głowy. Ja miałem te zauszniki jakoś mocno wygięte, bo Żeby mi te, te okulary nie opadały z, z tej. No i też zakładam.
Mhm.
I właściwie nie czuję dalej, że mam te słuchawki. Właściwie już podczas tej recenzji zapomniałem, także odpowiedź na pytanie, jak one się zachowują z okularami, nie wiem, czy mi powodują jakoś, że mi odstają uszy bardziej niż zwykle?
Mm, nie. Nie.
Nie.
Nie.
No to jest bardzo fajne połączenie i ja tak jak mówię, no mówiąc do Was już zapomniałem po drodze, że mam te słuchawki na sobie, także odpowiedź na pytanie, jak one kolidują z okularami, e, odpowiedź jest nie kolidują, aczkolwiek zawsze pamiętajcie, że najlepiej te słuchawki sprawdzić na sobie. Przypomnę tylko, że jest możliwość wypożyczenia takiego modelu na testy w Stylówie, a zobaczymy jeszcze z całkowicie cywilnymi okularami.
Spróbuj, jak to jest jeszcze z takimi cywilnymi.
Tu będę może wyglądał komicznie, ale tego jest.
Nie, bo to one mają inne po prostu
No nie czuję tego, no nie czuję, nie czuję żadnego dodatkowego ciężaru. Poza tym, że te okulary są na mnie trochę za wąskie, no to właściwie nie czuję, żeby było coś nie tak z tym połącze- połączeniem. Także odpowiadając na Wasze pytanie powtarzające się w komentarzu do filmu, nie ma kolizji. Tutaj oczywiście, o, zanim sobie zdejmę, to sobie zdejmę to. Ja miałem okazję ostatnio też jechać z tymi słuchawkami sobie jedną trasę siedemdziesięciokilometrową i faktycznie e, bardzo się przyjemnie słuchało, aczkolwiek nie słuchałem tego przez całe siedemdziesiąt kilometrów, tylko przez połowę czegoś e, słuchałem. Ja jednak też lubię jeździć w ciszy i traktuję rower jako taki odpoczynek dla głowy od przyjmowania bodźców i skupiam się na po prostu na podziwianiu widoków i na samej jeździe, a nie wtłaczam sobie jeszcze jakąś cenną wiedzę albo muzykę do głowy, także tutaj są to kwestie mocno indywidualne, natomiast słuchawki jak najbardziej się polecają do, do użytku rowerowego, mają dobrze trzymającą baterię, są bardzo dobrze jakościowo wykonane, dostępne jak widać tylko, nie tylko w kolorze czarnym w cenie siedemset dwadzieścia dziewięć złotych. W Stylówie jest możliwość wypożyczenia modelu testowego. I do tego Was zachęcam, żeby sprawdzić to rozwiązanie na swoim po prostu przykładzie. Dobre słuchawki na prezent też właśnie będą pasowały na każdą praktycznie głowę, różne kolory.
różne kolory.
Tyle w tym teście uzupełniającym. Mam nadzieję, że pomoże Wam w dokonaniu właściwego wyboru. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.